Nikodem ma taki humor, że po prostu... <sighs> Ale masz biedne oczka. Biedne bardzo.
Zwracaj, to ja na tyle nie otwieram.
Piękne masz miejsce. Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w nowym roku! Ja i gość na moim czole. Zobaczcie, jaka perfekcyjna symetria, jest idealnie na środku, więc zakleiłam sobie go naklejką. Elenka mówi, że działa. Przetestuję to, zobaczymy. No i co? Mamy nowy rok. Nagrałam Wam Wigilię. Fragment jej. Dlaczego fragment? Bo się rozchorowaliśmy. Myślałam, że to będzie przeziębienie, bo Nikodem zachowywał się tak samo jak właśnie przy takim klasycznym siedmiodniowym przeziębieniu, ale potem się okazało, jak Paweł przyniósł testy, że wyszła nam grypa typu A. I ja, i Nikodem po prostu mieliśmy schrzanione totalnie święta i w ogóle nie korzystaliśmy z tego, że byliśmy w pięknym hotelu, że było tak, wiecie, elegancko, że było wszystko pięknie ozdobione, że były piękne dekoracje, że była kapela góralska, że było tyle jedzenia. Ja prawie nic nie zjadłam przez święta, bo po prostu nie miałam apetytu. No nie miałam tego apetytu. Także z tego całego mojego nagrywania wyszło tyle, że nagrałam początek i przerwałam nagrywanie, bo większość naszego pobytu przesiedziałam, a raczej przeleżałam w łóżku. Cały czas tylko leżeliśmy, Nikodem w ogóle zasypiał mi na rękach i spał, nie wiem, trzy czwarte dnia. Jak już byliśmy po tym teście i wyszła nam ta grypa, <laughs> dzień dobry, to my zostaliśmy w łóżku, żeby nikogo nie zarazić i potem pojechaliśmy do domu, ale w międzyczasie Paweł sobie korzystał i jeździł w różne miejsca, do restauracji i tak dalej. O, tu koparka, zobacz tu. Pięknie. Ale oczywiście na tej jednej chorobie się nie skończyło, bo Nikodem ma teraz zapalenie spojówek. Nie dało się kupić akurat tych kropelek, które chciałam bez recepty, więc pojechaliśmy do lekarza dosłownie na zważenie, zmierzenie, wystawienie recepty i tyle. No i bardzo go bolą te oczy. Na początku myślałam, że wiecie, ma po prostu czerwone, bo bardzo często wkłada sobie ręce do oczu, ale potem tak zobaczyłam, że one mu zaczęły mocno łzawić, gromadziła mu się ropa w kącikach, no i są zaczerwienione, brzydko to wygląda. Także bawimy się teraz z kolejną rzeczą. No, powiem Wam, że niestety, ale chyba dzisiaj jest ten dzień, w którym czas najwyższy pozbyć się rzeczy świątecznych z domu. I ja mam tak, że jak to robię, to potem na drugi dzień czuję się w tym domu, jakby było tak pusto. O, cześć Elenka! <laughs> Jakby było, o, zaraz przyjdź, to coś Ci pokażę. W każdym razie czuję się, jakby było tak, wiecie, mdło, nie ma żadnego koloru, więc pomyślałam, żeby nie było tak jak w tamtym roku, zostawię te zasłony bordowe.
Bo one dają tutaj takie fajne życie. No, także je zostawię, wiadomo, choinki, ciastka, tutaj tych innych ozdób się pozbędziemy, natomiast zasłony zostawię, bo one tworzą taki elegancki klimat. Mimo że miałam bardzo ładne poprzednie zasłony, bo były takie złotawe, to chyba zostawię jeszcze te, nie wiem, na dwa trzy miesiące. No, ale jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, bo przed chwilą przyszedł kurier. Elenka, to ci pokażę. Jaki jeździe niedługo? To nie jest kolejna paczka spod choinki. Dzień babci, dzień dziadka, słuchajcie.
A no tak, no tak.
I jestem przygotowana. Jakiś czas temu moja teściowa powiedziała do mnie, żebym podesłała jej linka ze zdjęciami z urodzin Nikodema, bo chciałaby sobie je wydrukować. I pomyślałam, że mam o wiele lepszy pomysł i stworzę jej fotoksiążkę. Na stronie Printu są w ogóle bardzo fajne szablony, też z okazji Dnia Babci, Dziadka, więc to jest bardzo proste. Ja to zrobiłam, nie wiem, godzinę, coś takiego. Wow, ale ładnie!
Ej, o to z roczka Nikodema!
No tak! Skoro wtedy zgromadziła się cała rodzina, to pomyślałam, że na Dzień Babci i Dziadka podaruję im fotoksiążki właśnie stworzone z zdjęć z tego wydarzenia, bo oni tam wszyscy byli.
O, to jest moje ulubione zdjęcie.
Jeżeli chodzi o jakość, to są naprawdę bardzo porządnie wykonane. W ogóle na stronie macie mnóstwo innych wersji, na przykład fotoalbumy, fotokalendarze i uwaga, jeżeli zrobicie zamówienie do czternastego stycznia, to na pewno dostaniecie je przed Dniem Babci i Dziadka, także spokojnie zdążycie z prezentem. A jeżeli chodzi o promocję, to jak wejdziecie sobie do opisu, wejdziecie w link, to będziecie mieć dużo większą zniżkę niż na stronie. I jest teraz minus trzydzieści procent na fotoksiążki, minus dwadzieścia pięć procent na fotokalendarze Printu i minus dwadzieścia procent na fotoalbumy i odbitki. Co ty jesz?
Nie.
Co ty jesz?
Mm.
Tata ci dał chlebek? Z porządnej piekarni? Taki dobry? Dasz mamie też? <laughs> Mmm, pyszne. Ale masz biedne oczka. Biedne bardzo. Tata?
Hmm?
Widziałeś, co przyszło?
Co?
Coś dla Nikodema. Przyniesiesz?
Gdzie?
Przed domem jest. Dostaliśmy od pani doktor dyspozycję, żeby tak często nie chodzić do bawialni. No bo trochę mamy, jak wiecie, w żłobku. Tam jest mnóstwo dzieci. On często przez to łapie jakieś tam przeziębienia i tak dalej. Wkłada te ręce do buzi. Więc ograniczamy bawialnię przez jakiś czas. I pomyślałam, że przyda nam się biurko.
Słucham?
Pomyślałam, że przyda nam się biurko dla Nikodema.
Przy mnie siedzi przy biurku. Zwracaj, to ja na tyle nie otwieram.
<laughs> Śmiejemy się. Nie, to jest specjalna... <laughs> Nie, to...
Że, że nie umie wysiedzieć trzydzieści sekund w jednym miejscu.
Zobacz, co to jest.
Biurko, żeby robił lekcję.
Przekonasz się, że to nam się sprawdzi.
Będziesz robił lekcję. Już zaczniemy cię uczyć normalnie matmy. Liceum już normalnie.
Czy wy jecie suchy chleb? Czy wy jesteście jakimiś końmi?
Dobry jest. Jest bardzo dobry.
Otwierajcie to, otwierajcie. To jest coś ważnego. Mama zapłaciła, to chociaż otwórzcie. Nic was to nie kosztuje. Tylko czas. A czym jest czas?
Czas to pieniądz.
Najpiękniejszym prezentem, <clears throat> który możesz komuś podarować. Tak naprawdę. Dobra. Otwieramy. A mama w międzyczasie zabiera to, bo już widzę, że z tymi dekoracjami jest ciężko. To ty otwieraj, tak żeby nie było widać adresów, dobra?
No, co tam? Nie chcesz na herbatę, to przyjąć jakiegoś widza? Przyszła taka wanienka malutka.
O! Co ci to mówi? Co to będzie?
To jest segregator na zabawki.
Nie! Znaczy to może być też segregator, ale to nie jest do tego.
On będzie z tego jadł? To koryto?
To jest korytarz.
Dla niego, jaki on ma styl jedzenia jak świnka? Idealne by było.
Ale nie, otwieraj dalej. A ja ściągam tutaj rzeczy. A ty, Nikodem, ściągasz z choinki? Ja cię nie prosiłam, żebyś ściągał z choinki rzeczy.
Idę po nożyk. Powiem tak, tutaj co najmniej jeden pracownik jest niepotrzebny. Tylko się kręci.
<laughs> Domyślasz się?
Mm.
Nie.
Ja jestem słaby w zgadwanki ogólnie.
Okej, to zabieramy. Co tam takiego?
To dla ciebie. Miecz.
Wiecie, jaka jest zaleta, jak wasz mąż pracuje w pokoju obok? Taka, że on musi sobie robić przerwy. A jak ma przerwę, to tutaj musi wyjść, żeby się coś napić, coś zjeść. Więc zawsze można go wykorzystać do jakiegoś bojowego zadania, na przykład teraz. Wyciągnęłam Pawła z pokoju i będzie teraz skręcał coś. Z jeleniami niestety musimy się już pożegnać. Nie miały u nas łatwo, jak widzicie po rogach. Już były kilka razy klejone. Tak, to Nikodem.
Co to jest bilard? Bilard dla niemowląt? Zawsze chciałem zostać stolarzem, uwielbiam budowanie mebli. A raz tą pałką w głowę oberwę.
Bida w domu, ojciec i dziecko chleb jedzą na obiad.
Pierwsze to nie na obiad, a po drugie świeży, taki mięciutki chlebek z chrupiącą skórką. Bez żadnych ulepszaczy smaku i spulchniaczy. To jest naprawdę pyszna sprawa.
Mhm.
Niesamowita jesteś, że biurko zamówiłaś, jak tu nie ma miejsca.
To nie jest biurko, Paweł.
No w każdym razie grat, w każdym razie blat z czterema nogami, no.
Dobrze, już większość rzeczy tutaj zabrałam. Najbardziej szkoda mi tej choinki. A co my zrobimy z tą choinką?
Nie mam pojęcia, tak szczerze mówiąc.
Ja myślę, że możemy ją dać na razie oła, yy, przed wejście. Tutaj. Ona może stać w ogrodzie. Taka piękna choineczka będzie stała w ogrodzie.
No, w lipcowym słońcu to wypłowieje.
<laughs> Nikodem, masz już fotelik. Teraz trzeba biurko.
A ono jest gigantyczne.
Do środka daje się te tacki i zobacz. Tutaj damy piasek kinetyczny. Koparki, skoro on jest fanem koparek i będzie się bawił.
Przecież on to zje. On będzie jadł.
Nie, nauczymy go spokojnie.
On wtedy zwykły... On z... On z...
Zobacz, patrz, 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 pokażę ci coś. Am, am.
On trzy miesiące temu jadł piasek z piaskownicy, o tak garściami.
Chodź, chcesz ty cusia, tak? Dobra. Słuchajcie, przeglądałam sobie te materiały z Wigilii przed chwilą i pomyślałam, dodam wam fragment, pokażę wam mniej więcej, jak to wyglądało, dobra? Także to będzie taka mała wstawka, co się działo w Wigilię jeszcze zanim wiedzieliśmy, że Nikodem ma grypę, ok? To były takie początki, wiecie, pierwszy dzień, kiedy był bardzo, bardzo marudny.
Przypomnij mi, ile nocy? Cztery?
Nie, nie było go dwadzieścia minut.
Pięć?
Co to jest?
To już podróżujesz powoli jak Kim Kardashian.
No i mam swojego lokaja. <laughs> Nawet masz rękawiczki.
Robocze.
Słuchaj, Nikodem śpi.
Czyli co z tym robimy?
Nie wiem.
Zostawiamy to?
Zostawiamy tutaj.
Ale trzeba wózek zwolnić.
No.
Budujemy tu wieżę z walizek? Machaj wszystkim.
Ale jesteś elegant, Nikodem. <laughs>
Jak się bawi dobrze.
Super, idziemy jeść, idziemy jeść.
Idziemy jeść.
Pa, pa! Pa, pa! W kąciku, elegancko, żeby nikomu nie przeszkadzać, gdybym miała karmić piersią. <laughs> No.
Tak, jest tak dyskretnie.
No, ale jest jeden gadżet, który nam się kompletnie nie przyda, czyli, proszę Państwa, fotelik! Nikodem preferuje mamę.
Ty jesteś jego fotelikiem.
Tak.
Jak, kochanie, twoje wrażenia? Może tak na gorąco powiedz.
Wszystko by było fajne, gdyby nie Nikodem. Nikodem ma taki humor, że bez kija nie podchodź, po prostu. Wszystko jest na nie. Nawet mu opłatek chciałam dać. To wzgardził. Wyrzucił. Nikodem jest najbardziej zainteresowany oczywiście orkiestrą. Dla niego to jest atrakcja wieczoru, bardzo mu się podoba. Ale dalej mi nic nie je. Od trzech dni pije tylko mleko, więc to mnie trochę martwi. Nawet nie chce swojej ulubionej ryby, czyli łososia. Także tak. Wysłałam Pawła po... A!
Wysłałam Pawła po barszcz z uszkami, no bo ja zawsze tak zaczynam wigilijny wieczór od barszczu, pewnie wy też zresztą. Ja w ogóle barszcz mogłabym jeść codziennie, codziennie. Raz z krokietem, raz z uszkami, raz z pierogami ruskimi na przykład. Uwielbiam. W ogóle to była moja taka zachcianka ciążowa. No, za każdym razem jak wyjeżdżaliśmy gdzieś z Pawłem, to mówiłam: Paweł, szukamy, gdzie są krokiety z barszczem. Nikodemek, może nie ruszaj tego. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 kuku. Ty rozrabiaku. Ty rozrabiaku. Ej, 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 ej. Nie wolno, nie, nie rób mamie, teraz mamie zrób cacy. Cacy, zrób cacy. Gryziesz mamę? Cacy zrób mamie. Cacy, cacy. Gdzie jest tata? Gdzie tata poszedł? Tak musimy cudować, <laughs> słuchajcie. To nie jest taka kolacja przyjemna, wiecie, na luzie, tylko stres. No chodź. Chodź na rączki, tak? Czytamy książeczkę? A pokaż na tej książeczce, gdzie jest tygrysek. Blach, bach robisz? Paweł przyjął Nikodema. Lament był, jakby go obdzierali ze skóry. Ale przetestujmy sobie barszcz, bo jak wam mówiłam, uwielbiam barszcz, więc uważam, że umiem go ocenić i mogłabym być dobrym testerem. Czy z torebki? Chyba nie. Chyba nie. Teraz uszka. Ciasto trochę grube, ale, ale okej. Daję siedem na dziesięć. Widzicie, jak to jest z dziećmi? Myślałam, że zjemy wspólnie kolację. Jak przy wieczerzy wigilijnej. Nie no, Nikodem ma taki humor, że po prostu... <sighs> Nikodem, jeżeli to oglądasz, wiedz, że miało być pięknie, ale przez to, że jesteś high need baby, no mamy Wigilię z Pawłem osobną. Ja jem teraz barszcz, teraz będzie moja kolej, ja będę chodziła z Nikodemem tutaj dookoła, dopiero Paweł sobie zje, więc będziemy robić tak wszystko na raty. Fajnie. <laughs> Fajnie.
A tu jeep. Jak robi jeep? Pip, pip, pip. Tak robi jeep.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Mikołaj dla Nikodem.
Wielką paczkę, Nikodemku, proszę bardzo. Był bardzo grzeczny i tak trzymać, Nikodemku. I dobry, dobrego apetytu ci życzę. <laughs> Dziękujemy.
Ale nam się pofarciło, byliśmy pierwsi, ja myślałem, że do końca będziemy czekali. A tu nagle drugie dziecko, Nikodem Swinarski. Ja już myślałem, że będzie literówka w twoim nazwisku, Nikosiu, to znaczy w moim. O, dzień dobry.
Śmiało, to wyróbcie zdjęcie, ja przejmuję kamerę. Mama robi z koleżanką zdjęcie. Pamiątkowe.
Co tu masz za prezent? Chodźcie szybko! Wow!
Odpakowujemy.
Wow! Zobacz! Wow!
O, otwieramy.
Co to jest? Książeczka?
Nikośku, co tu masz?
Wow, jaka ładna!
Co ty tu masz?
Książeczkę dostałeś, ale chyba otworzymy wszystko w pokoiku.
Wyciągamy.
Tu też masz! Idziemy otworzyć gdzie indziej?
Idziemy otworzyć, a to już to trzeba pokazać, to już.
Chodźcie, idziemy.
To już chociaż to.
Co tam masz w środku?
Chociaż to.
Zobacz, co tutaj jest książeczka na dobranoc, ona się nazywa. Dostał prezent i nagle nie ma płaczu. No, dobra.
To ty masz, to twoje.
Wiesz, idziemy i idziemy do pokoiku, dobra?
No.
Chodźcie, idziemy.
O.
No otwieraj, to dla ciebie, otwieraj prezent.
Otwieramy kolejne prezenty. Wow, a tutaj? Co my tu mamy? To się chyba otwiera tu na rzepy. Wow, i w środku jest taka książeczka.
Piękna. O lisku.
Ale kolorowa. Tu jest lisek, który bierze kąpiel. Tak? A tu? Chlebek. Zaraz postudiujemy to wszystko. Piłka jest. Piłka. Proszę. Będziemy grali w piłkę? Będziemy. Tu przyczep, tu. No. Opa! Super, trzyma się. Tu jakieś skarby można wkładać. Fajna książka, ale mama wymyśliła ekstra prezent.
I jeszcze kolejna książka.
I jeszcze jedna książeczka. O, o.
Lisek mówi dzień dobry chyba.
Ja nie znam nikogo, kto ma więcej książek niż ty. Ty jesteś naprawdę mega mądry gość.
W ogóle pamiętasz, on identyczną bawił się w bawialni też od Liliputians, nie?
O! Zobacz, to jest z kolei szkoła. I jakiś miś wypadł. Am, am, am.
Super, zrób brawo!
Miś wyszedł do ciebie?
Dostałeś prezenty, no. <laughs>
Nietypowy sposób na okazywanie wdzięczności, muszę przyznać. Patrz, tu śpi jeden dzidziuś, tu drugi, tu trzeci i tu czwarty.
Także widzieliście mniej więcej, jak to wyglądało. Dodam tylko, że to był naprawdę początek tej choroby i dopiero potem to się rozkręciło. My wróciliśmy z kolacji wigilijnej po niecałych dwóch godzinach. Wszyscy tam zostali, a my po prostu wyszliśmy, bo to nie miało sensu. No Nikodem był tak marudny. Ja wam nie pokazywałam tego za bardzo w filmiku, no bo nie będę go nagrywała, jak wiecie, jak płaczę. Natomiast no, Mamoza ekstremum. Wiedziałam po Pawle, że jest też trochę taki rozczarowany tą Wigilią, bo się nastarał, mimo wszystko zorganizował ten wyjazd i tak dalej. No ale tak bardzo często wygląda początek choroby u maluchów, a u Nikodema to już w ogóle. No nic mu się nie podobało, w ogóle się nie uśmiechał, cały czas marudził i tak dalej. A najlepsze jest to, że jak wróciliśmy do pokoju, zaczęło się. Zmierzyliśmy sobie temperaturę. Ja patrzę u siebie trzydzieści osiem, u Nikodema trochę mniejsza temperatura, ale na drugi dzień już kaplica. trzydzieści dziewięć ja, on trzydzieści osiem i tak, <laughs> i tak do końca wyjazdu. Także fajnie. A ja, jak widzicie, już rozłożyłam choinkę. Ona jest ze światełkami w środku tutaj, więc są kabelki. I będziemy ją w tych trzech częściach chować do domku. Nie wiem, co z miejscem, ale zobaczymy. <laughs> Zaniosłam przed chwilą kilka worków do domku. Już tam się nic nie mieści. Nic, kompletnie. Także mieszkanie jest puściusieńkie. Nie ma choinki, nie ma żadnych dodatków. No, parę mi zostało. Ale jakoś tak dziwnie jest. Dziwnie. Ja naprawdę lubię ten klimat świąteczny. Jest jakiś kolor w tym naszym wnętrzu, ale pomyślałam sobie, że możemy robić tak, że co roku kupujemy inne zasłony i robimy trochę te święta w innym stylu, bo skoro mamy takie bardzo mdłe mieszkanie, to wystarczy kilka elementów. Na przykład na jesień mogłabym zrobić tak, że kupiłabym takie oliwkowe, piękne zasłony, dałabym kilka dodatków właśnie oliwkowych i macie inny salon, nie? Dobry pomysł. Zrobiłam przed chwilą kolejną rundkę do domku, bo oczywiście zostało mi jeszcze kilka rzeczy świątecznych, w tym piżamy, bo je warto schować, no bo po co teraz chodzić w świątecznych piżamach? Obrusy, nie obrusy i tak dalej. I chciałam wam tylko pokazać, jaki mamy tu składzik. Sanki, tu hulajnoga, tutaj piaskownica, tutaj proszę bardzo. O, nie wiem czy widać, to to. Zestaw ogrodowy, czyli te fotele i tak dalej. Jest tego sporo. Myślałam, że tu będzie ładniej zaaranżowana ta przestrzeń, no ale gdzieś trzeba to trzymać, prawda? Ja tak żałuję, że przy projekcie właśnie tego ogrodu nie zrobiliśmy większego domku, w którym mogłabym trzymać te rzeczy. Bez sensu. Po co nam taki mały domek, gdzie mamy tak dużo tutaj przestrzeni? Ja już się nawet zastanawiałam, czy z tej kuchni, którą mamy, nie zrobić <laughs> dodatkowego magazynu. Bo my z tej kuchni w ogóle nie korzystamy. W ogóle. My latem byliśmy tam, nie wiem, z trzy cztery razy. Wow! Można kopać koparką tutaj. Tyk, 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 tyk. Dawaj, kopiemy. Jedzie, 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 jedzie. Ti, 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 ti. I bum. Piękne masz miejsce. Słuchajcie, z racji, że jeszcze piasek kinetyczny mi nie przyjechał, to zrobiłam taki mini plac budowy.
Z babki płesznik, tak to się chyba nazywa. Kiedyś byłam na diecie keto, to sobie taką kupowałam. I ona już była przeterminowana o rok, więc pomyślałam, okej, zamiast ją wyrzucić, to po prostu ją zmieszam z olejem, bo tak się robi taki domowy yy, piasek kinetyczny. Powinna być zwykła mąka, ale ja zrobiłam z takiej i wyszła taka breja. No i dodałam tam trochę mąki ziemniaczanej i naprawdę bardzo fajnie się ugniata, także mamy mały plac budowy. Jeszcze nie wiem, gdzie będzie ten stolik stał, natomiast wygląda tak. Dokupiłam jeszcze do tego pokrywki, ale idą w osobnej paczce. Natomiast widzę, że Nikodemowi się podoba, także bardzo się cieszę, bo Paweł był y, trochę negatywnie nastawiony, natomiast jak już zabraliśmy tą choinkę, to jest miejsce i będzie miał taki swój kącik. Zobacz! Tutaj sypiemy na górę i on jedzie. I wiadomo, że to będzie się wiązało z dodatkowym sprzątaniem, ale zaleta jest jedna, nie bierze tego do buzi. Także mamy mały sukces. No i zobaczymy, jak to będzie w ogóle z tym takim, wiecie, prawdziwym piaskiem kinetycznym, bo to jest taka prowizorka. Mama ci to jeszcze zdejmie, zobacz. To też można wyciągnąć, poczekaj. O, te pazury moje. W ogóle muszę zrobić je, bo już miesiąc mają te odrosty. O, zabierzemy. I tam też możesz coś sobie dać. Ja ci przyniosę zabawki, poczekaj. Nie wiedziałam, co mu dać, bo wszystkie rzeczy, takie do piaskownicy typowo, są w piaskownicy na zewnątrz. A jest śnieg, jest tam zimno, minus piętnaście stopni. Plus to wszystko jest jeszcze przykryte taką folią, która odgradza to, co jest w środku, od tego, co jest na zewnątrz. Więc tam nie pójdę. I pomyślałam, że <laughs> dam mu rzeczy z kuchni. Czyli jakieś łyżki. O, co tu jeszcze mogę mu dać? Hmm, no nie wiem. Powiedzmy sitko. Proszę, trzymaj. Trzymaj. Co, odkurzamy? Mama ci włączy, chodź, odkurzysz, dobra? Wow! Pięknie, odkurzaj tutaj. Tu, tu, odkurzaj, zobacz. Chodź tu, odkurzymy, chodź. Chodź, odkurzymy. Super! Pięknie odkurzasz! O, tak, z fotelika też. W ogóle Nikodem już śpi. Minęły trzy godziny, trzy godziny i mi się przebudził. Gdzie zawsze to jest, wiecie, trzydzieści minut. Testuję jeden fajny sposób, więc jak mi się uda i wyjdę z tego sennego koszmaru przebudzeniowego, to wam dam znać. To by było na tyle. Dziękuję za dzisiejszego vloga i do zobaczenia w kolejnym. Pa! A i jeszcze taka przypominajka na koniec. Promocja na printu kropka p l jest ważna tylko siedem dni od momentu pobrania kodu z linku i możecie tam zamówić naprawdę bardzo fajne fotoprezenty, także polecam.